Odnajdziesz.
Pozwól, że przechowam.
Kanan, ale pająki?
Zaatakują, jak tylko wysuniesz ostrze. Zamiast tego odpal komlink. Spróbuję cię poprowadzić.
Wolałbym se poświecić mieczem.
Czemu odebrałeś mu broń?
Niech się uczy rozwiązywać problemy inaczej.
Ugniesz się przed potęgą mojej mocy.
Uła, ktoś ma gorszy dzień.
To całkiem mu go zepsujmy. Gotowy? Gazem do maszynowni, ale po cichu.
Zbliża się. Tupie jak stary droid.
Połowicznie nim jest.
Wykorzystajmy to przeciwko niemu.
Jest w ładowni.
Chopper, włącz magnes.
Na razie pozwolę wam żyć, ale to się zmieni, gdy przestaniecie być potrzebni.
Ezra, trzymaj się lewej.
Lewej? Nie pomyliłeś się?
Zaufaj mi. Ezra, co się dzieje? Ezra! Ezra! Miej je na oku, dobra?
Być może mistrz i uczeń nawiążą nową nić porozumienia. Możliwe też, że coś ich pożre. Różne są koleje losu.
Ezra, skacz!
A ty skąd się tu wziąłeś?
Z lewej, którą miałeś iść.
Jak go odpędziłeś? Nawet ja tak nie umiem.
Ach, po wypadku musiałem nauczyć się widzieć w inny sposób.
Co do Malachor, chciałem cię przeprosić. Za to, co narobiłem.
Nie mam do ciebie żalu. To nie twoja wina, Ezra. Najwyższy czas sobie wybaczyć.
Tak, mistrzu. Znaleźliśmy.
Bez nerwów.